Cześć, z tej strony Kacper. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, jak być sobą, jak wyrażać siebie łatwiej, jak wyrażać swoją osobowość. Zacznijmy może właśnie od tego, jak, co to jest osobowość. Nie jak, tylko co to jest osobowość. Osobowość to jest zewnętrzna manifestacja Twojego wewnętrznego, prawdziwego, niepowtarzalnego ja. I każdy ma osobowość, każdy ma to magnetyczne, magiczne coś, bo osobowość jest magnetyczna. Jeżeli jesteśmy sobą, to ludzie widzą, że mają do czynienia z czymś prawdziwym, z czymś ważnym, a jak udajemy, to ludzie to wyczuwają łatwo. Ludzie łatwo wyczuwają, że nie jesteś sobą, że udajesz i wtedy cię nie lubią zazwyczaj. Więc może zacznijmy od pierwszego punktu. Wspaniała osobowość, a brak osobowości. Właśnie często się mówi o kimś, że ktoś ma bardzo dobrą, wspaniałą osobowość albo brak osobowości. Jak ktoś ma wspaniałą, to nauczył się właśnie wyrażać to swoje ja. Umie być sobą. A jak ktoś ma brak osobowości, to jest to jednoznaczne z zahamowaną osobowością. Czyli coś go hamuje, nie jest sobą. Coś, coś w nim sprawia, że on nie może być sobą. Jakby zamknął tą swoją osobowość we wnętrzu, wziął kluczyk i go wyrzucił po prostu i nie jest sobą. Czyli spójrzmy na przykład na dzieci, właśnie małe dzieci. Ludzie kochają małe dzieci. Dlaczego? Bo one są sobą. One są emocjonalnie uczciwe. Jak im się coś nie podoba, to płaczą. Jak im się coś podoba, to się śmieją. Nie mają jeszcze tego sumienia, tych e, zbioru przekonań, które sprawia, że kontrolują ich zachowaniem. Czyli ja wiem, że nie można się śmiać głośno w, w klasie. Jak to dziecko jest w klasie, bo nauczycielka przyniosła swoje dziecko, no to będzie się śmiało. Ono nie ma przekonań, ono jeszcze nie ma tego moralnego kodeksu w swojej podświadomości. I właśnie dwójka, czyli zahamowanie. Zahamowanie, czy ta zahamowana osobowość. Zahamowanie jest skutkiem negatywnego sprzężenia zwrotnego. Negatywne sprzężenie zwrotne inaczej można nazwać krytyką. I tak będę mówił, bo, bo jest krócej, krytyka. I to mniej więcej mówi o tym, że zboczyłeś z kursu, wykonaj działania korygujące, żeby wrócić na kurs. Maltz w psychocybernetyce mówi często o pocisku, który leci do celu. I teraz, jak jest pocisk na dobrym kursie, to to jest pozytywne sprzężenie zwrotne. Wie, że wszystko robi dobrze, więc nie musi na to reagować, nie ma działania, bo nie musi nic korygować. Ale jeżeli zboczy z kursu, to tu pojawia się negatywne sprzężenie zwrotne, krytyka, która mówi, to co robisz teraz jest złe, zrób coś innego. I wtedy pocisk zmienia kierunek i wraca na kurs. Czyli, czyli ta krytyka jest tym, że mówi: przestań robić to, co robisz, zrób coś innego, bo zboczyłeś z kursu, ale nie każe nam zahamowywać całkowicie się, czyli nie, nie każe zaprzestania działania. I to jest ważne, bo jeżeli my idziemy do celu, powiedzmy, i coś zrobimy nie w tą stronę, dostaniemy krytykę, nawet nie od siebie, tylko powiedzmy od kogoś, czyli zaczniemy gadać właśnie w klasie, powiedzmy, w szkole i pani powie: nie gadaj. I jeżeli jesteśmy, jest, to jest zbyt mocne sprzężenie zwrotne, to może się zdarzyć tak, że pójdziemy kompletnie w drugą stronę albo zahamujemy w ogóle działanie. I teraz możemy być zbyt wrażliwi na negatywne sprzężenie zwrotne, czyli to nie musiało być silne, co powiedziała ta pani, ale my jesteśmy zbyt wrażliwi na to. Czyli powiedziała: przestań to robić, co robisz, i my kompletnie w drugą stronę. Czyli na przykład przestajemy gadać w ogóle i później jak ona nas pyta, to my siedzimy cicho i jesteśmy po prostu obrażeni. Nie, ja teraz nie mówię w ogóle nic, bo powiedziała, żebym nic nie mówił, więc cały dzień nic nie będę mówił. I to jest taki zbyt, e, zbyt wrażliwa, zbyt mocna wrażliwość na negatywne sprzężenie zwrotne albo zahamowanie kompletnie działania, czyli w ogóle przestaje cokolwiek robić. Podałem tutaj przykład na tym, jak ktoś nas skrytykował, ale negatywne sprzężenie zwrotne jest w naszej podświadomości. Ja teraz go używam, jak mówię. Czyli ja siebie słyszę i podświadomie siebie koryguję. Słyszę, czy mówię za głośno, za cicho, seplenię się, jąkam. Dlatego jak osoby się rodzą głuche, to nigdy nie uczą się mówić, albo jak uczą, to z jakimś, nie wiem, pod jakimś specjalnym nadzorem. Nie słyszałem nigdy, żeby ktoś był głuchy i mówił, bo nie mają, nie kontrolują, nie mają tego sprzężenia zwrotnego, nie mają tej krytyki podświadomej, czyli nie wiedzą, czy ich słowa są piskiem, czy są krzykiem, czy mówią za głośno, czy za cicho. Jak mamy słuchawki na uszach i do kogoś mówimy, to pewnie będziemy mówili za głośno albo za cicho, bo nie wiemy, nie mamy tej, tej krytyki podświadomej, nie wiemy, czy mówimy za głośno, czy za, za cicho, bo siebie nie słyszymy. E, I zaha- osoba zahamowana często, ogólnie, cały czas doznaje frustracji. Frustracji, frustracja, która jest spowodowana tym, że właśnie nie umie być sobą. I ta frustracja zabarwia całe jej życie, wszystko, co robi. I to jest, to jest, to jest złe bardzo. Nadmierna ostrożność równa się lęk. Nadmierna ostrożność jest kuzynem lęku, bo łączy je to, że Zbyt bardzo boimy się popełnić błąd i zbyt dużo świadomego wysiłku przekazujemy na to, żeby coś popełnić dobrze, żeby coś dobrze wykonać, poprawnie wykonać. Zobaczmy, że jak nawlekamy nić na igłę, to nasze ręce się w ogóle nie trzęsą, ale jak nić do igły weźmiemy blisko, to ręce zaczynają się trząść. I dlatego, że zbyt dużo jest świadomego wysiłku, żeby to zrobić. Tak samo jak na przykład ja miałem tak, że w pracy ktoś mnie obserwował, albo klienci, kiedyś na lodach pracowałem, klienci patrzyli, jak lody nakładam, to tak po prostu byłem na tym skupiony, że na mnie patrzą, żeby, i żeby to dobrze zrobić, że nigdy mi to dobrze nie wychodziło. Zaczęły mi się ręce trząść, lód mi spadał w ogóle gdzieś na dół. Albo jak kiedyś pracowałem w Anglii i ktoś się patrzy na mnie po prostu, szef albo ktoś, to ja wtedy zbyt mocno próbuję dobrze robić to, co robię i wszystko wtedy nie wychodzi. Albo w restauracji jak się jest, jak zbyt mocno zwracamy uwagę na to, jak jemy, żeby jeść dobrze, żeby się nie ubrudzić, to zazwyczaj się ubrudzimy. A w domu jak jemy normalnie, to, to się nie ubrudzimy. I to właśnie przez to. Czyli nadmierna ostrożność jest blisko znaczna z lękiem. Cztery. Co pomyślą inni? To jest bardzo, bardzo duży problem. Bardzo duży problem. Bardzo dużo ludzi do mnie pisze, jak przestać się zamartwiać tym, co inni o mnie pomyślą. To jest tak, jeżeli ty zamartwiasz się, co inni o tobie pomyślą, jeśli, jeśli przykładasz zbyt dużą uwagę do tego, jakie wywrzesz na nich wrażenie i zbyt bardzo się przejmujesz ich faktyczną albo wyimaginowaną, co ważne, opinią, to hamujesz swoje twórcze ja, jesteś skrępowany, jesteś nerwowy i wtedy, i wtedy zazwyczaj sobie o tobie źle pomyślą. Czyli im bardziej się skupiasz na tym, jak oni o tobie pomyślą, to przestajesz wyrażać prawdziwego siebie, przez co robisz na nich złe wrażenie. Czyli żeby zrobić na kimś dobre wrażenie, to nigdy nie staraj się świadomie wywołać na kimś dobrego wrażenia. Bo jeżeli ty idziesz na spotkanie z kimś z taką intencją, to jest intencja, czyli takie założenie, czyli taki twój cel, żeby wywrzeć dobrze, dobre wrażenie, to zazwyczaj nie wywrzesz dobrego wrażenia, bo nie jesteś wtedy sobą. I James Mangan To jest znany sprzedawca taki kiedyś. On miał właśnie problem z tym. On miał problem, że jak wchodził do restauracji, to był samoświadomy tak mocno, tak boleśnie, że myślał, że wszyscy się na niego patrzą i go krytykują i bardzo był świadomy swoich ruchów, tego jak je, jak siedzi. I zaczął się zastanawiać, czemu tak jest. Przecież jak jem z rodzicami, to nigdy, nigdy nie jestem taki skrępowany, nie jestem spięty. No i doszedł do wniosku, że jak je z rodzicami, to nigdy nie zwraca uwagi na to, jak się zachowuje, bo nie próbuje świadomie wywrzeć jakiegoś wrażenia. I zaczął robić tak, że jak szedł do restauracji, to zaczął sobie wizualizować, jak idzie jeść z mamą i tatą i zaczął się czuć po prostu tak luźno. I sobie mówił, idę jeść z mamą i tatą po prostu. I zaczął się czuć luźno i dobrze. I w psychocybernetyce jest taki w ogóle zamysł, że jeżeli chcemy coś zrobić z, yy, ze spokojem powiedzmy, to przypomnij sobie sytuację, w której byłeś spokojny i zacznij sobie wyobrażać, przypominać, zacznij to czuć i wtedy idź w tą sytuację. I James Mangan nawet w swojej książce jednej napisał dla sprzedawców, że jeżeli się stresują sprzedażą, yy, sprzedawać coś do innych ludzi, to żeby właśnie sobie pomyśleli, idę zjeść obiad z mamą i tatą. Robiłem to tysiąc razy, nic złego nie może się wydarzyć. I wtedy oni się tak luzują, bo przyjmują to nastawienie takiego luzu właśnie, no takiego spokoju, że po prostu robią coś, co już robili z ludźmi, których znają. I wtedy to odzwierciedla się w ich ciele, oni się luzują i lepiej im idzie sprzedaż. Czyli za pomocą wyobraźni. Wyobraźnią możemy wiele, wiele rzeczy zmienić w swoim życiu. Tu mamy nasz rysunek, umysł, ciało, umysł na dwie części, umysł świadomy, umysł podświadomy. No i tu mamy wyobraźnię. I jak ty sobie wyobrazisz siebie jako plusik, czyli jako spokojnego i zaczniesz to czuć, to to, to się będzie odzwierciedlać. Tak będziesz działać, bo to, co w danej chwili wkładamy, można powiedzieć sobie, do podświadomości, to to będzie dyktować naszym działaniem i to naszymi rezultatami. Jeżeli my działamy skrępowani, jesteśmy spięci, to coś tu jest nie tak, coś w naszej podświadomości nas hamuje, coś w naszej podświadomości sprawia, że my jesteśmy zahamowani, spięci i tak dalej. Piąty, sumienie. Sumienie, czyli tak jak negatywne sprzężenie zwrotne jest podświadome i jest, można powiedzieć, instynktowne trochę, to sumienie jest wyuczonym takim mechanizmem sprzężenia zwrotnego. Czyli sumienie opiera się na tym, na naszych przekonaniach, co my wierzymy, że, co my wierzymy, że jest dobre, a co złe.
Co dobre, co złe. I jeżeli te przekonania są prawdziwe, są oparte na faktach, są zgodne z prawdą, to nasze sumienie będzie naszym towarzyszem, naszym przyjacielem przez życie. Ale jeżeli te przekonania są jakieś irracjonalne, są niezgodne z prawdą, są dziwne, no to będzie nam to przeszkadzać. To będziemy w kłopotach, w, pat- w tych, w tarapatach. Lubię to słowo, nie wiem czemu, <laughs> tarapaty. Przez mojego przyjaciela, takiego Jędrka. Jędrek, jak oglądasz, pozdrawiam. Czyli będziemy w tarapatach, bo jeżeli sumienie znaczy dla każdego co innego. Jeżeli ja mam takie przekonanie, że złe jest noszenie dresów, dresy są złe, w ogóle grzechem, grzechem jest noszenie dresów, to jak będę nosił dresy, to będzie mnie gryzło sumienie. Jeżeli ja mam przekonanie, że dobre jest zabicie, zabicie kogoś i odcięcie mu prawej ręki, jak go zabiję, jest oznaką męstwa, to ja mogę się czuć źle, jeżeli ja tego nie zrobię, bo wszyscy w mojej wiosce, no oczywiście tam w, jakiejś, w jakimś plemieniu w Afryce może, tak? Zabicie kogoś i odcięcie prawej ręki to jest oznaka męstwa. To wtedy jesteś, jesteś mężczyzną. No i jeżeli ja tego nie zrobię, to się czuję źle. Więc dla su- sumienie dla każdego co innego będzie oznaczać. Na podstawie twoich przekonań. Jeżeli te przekonania są bardzo irracjonalne, to musisz je zmienić. Odhamowanie. A, tu jeszcze bym dodał, tu jeszcze bym dodał pięć i pół. Ekspresja. Czyli ekspresja siebie właśnie. Ekspresja siebie nie jest sprawą moralną, ale my możemy wierzyć właśnie przez nasze sumienie, że jest moralnie naganna. Jeżeli my w dzieciństwie byliśmy krytykowani, wyśmieszani, może uciszani, może oceniani, jeżeli wyrażaliśmy swoje zdanie, to doszliśmy do wniosku, że wyrażanie swojego zdania jest negatywne, że chęć bycia kimś jest zła, a siedzenie cicho i zgadzanie się ze wszystkimi jest dobre. Tak samo jeżeli jak byliśmy dziećmi i okazywaliśmy jakieś negatywne emocje, czyli złość powiedzmy, czyli okazywaliśmy złość, byliśmy karani, jeżeli byliśmy zawstydzani, jeżeli okazywaliśmy lęk lub jeżeli byliśmy wyśmiewani, gdy e, okazywaliśmy miłość, to możemy też dojść do wniosku, że okazywanie uczuć jest złe. Albo Niektóre dzieci uczono, że tylko okazywanie negatywnych uczuć, czyli złości i strachu jest złe albo nawet grzeszne. Ale jeżeli hamujemy złe emocje, to hamujemy też dobre. I w ekspresji emocji nie chodzi o to, żeby czy emocje są złe czy dobre, tylko czy są właściwe lub niewłaściwe. Czyli jeżeli spotkamy niedźwiedzia na szlaku jakimś górskim, no to właściwą emocją jest strach. Niewłaściwą jest miłość, <laughs> podekscytowanie, tak? O, niedźwiedź, idę go przytulić. No nie, strach jest właściwą emocją, no, normalną. Więc czy są właściwe, czy niewłaściwe emocje, a nie czy są dobre, czy złe. I właśnie odhamowanie. Jeżeli to wszystko z tobą jakoś rezonuje, jeżeli coś, coś z tego, co mówię, to taki jesteś, to musisz się odhamować. Odhamowanie, czyli właśnie jesteś zbyt zahamowany, masz ped-, pedał do, właśnie nie gaz do dechy, tylko hamulec do dechy masz. Musisz puścić trochę, musisz trochę odhamować, puścić ten hamulec do dechy. I jak to zrobić? Musisz przestać tak myśleć nad tym, co powiesz. Myślisz ciągle, co powiesz, co będzie dobre, żeby powiedzieć, albo czy coś powiedziałeś. Czyli po prostu zacząć mówić, improwizować, nie myśleć, co powiem, tylko zacząć po prostu mówić bez zastanowienia, bez myślenia. Musisz działać bez zastanowienia, bez planowania, czyli po prostu wsiąść w samochód i zacząć jechać, a nie myśleć, jak tam dojadę, tylko wsiąść i zacząć jechać, zacząć działać i wtedy na podstawie krytyki zmieniać kurs, na podstawie popełniania błędów zmieniać kurs, aż dojedziesz do celu. Czyli robić. Musisz przestać siebie krytykować. Osoby zahamowane siebie ciągle krytykują. Jak coś powiedzą albo zrobią, to a mogłem tego nie robić, a mogłem tego nie mówić, a dobrze, że to zrobiłem, a dobrze, że to powiedziałem. Złap się na tym, jak to będzie w twojej głowie i walnij się albo się uszczypnij, kuźwa, i powiedz sobie nie. Ja zrobiłem to, co zrobiłem, nie cofnę tego, idę, myślę o czymś innym. Bo to jest tracenie dużo energii. Patrz, ile ty energii tracisz. Ty, to jest cierpienie. Ty tracisz energię na krążenie w kółko, e, o, krążenie w głowie na temat tego, co już zrobiłeś. A ty tylko coś powiedziałeś i ty myślisz, czy to było dobre, a może ktoś sobie to pomyślał. Przestań to robić. Zauważ, jak to robisz, jak je, bądź świadom, jak to robisz i walnij siebie, albo nie wiem, klaśnij i powiedz zmiana. Nie, ja się skupiam teraz na czymś innym. I nie mów, że Że no to ja się odhamuję i teraz będą ludzie myśleli, że, że jestem jak dzicz. Każdy, nie, nie da się usunąć negatywnego sprzężenia zwrotnego całkowicie. Ty potrzebujesz odhamowania. Niektórzy ludzie są zbyt odhamowani, oni potrzebują zahamowania, tylko oni nie mają lęków, bo oni właśnie mają wszystko gdzieś, oni wyrażają swoje, mówią od razu co myślą, aż przesadnie, to tacy ludzie muszą się trochę zahamować. Ty musisz się odhamować. Ty jesteś, jak Malc napisał, że masz czterdzieści stopni twoje ciało i ty mówisz, że temperatura jest potrzebna do życia. Tak, ale trzydzieści sześć, musisz zmniejszyć, musisz wziąć krok w drugą stronę. Jak jesteśmy zbyt senni, dostajemy tabletki na pobudzenie. Jak jesteśmy zbyt pobudzeni, dostajemy tabletki na senne. I nie chodzi o to, które jest lepsze, tylko chodzi, żeby właśnie umieć ten środek zachować. Czyli jak my jesteśmy za bardzo zahamowani, to róbmy kroki w drugą stronę. Krok w drugą stronę, po prostu leć w drugą stronę. Zrób to, co mówię. Mów bez myślenia. Działaj bez planowania. Przestań siebie krytykować. Zacznij mówić głośniej. To jest dobre. Zacznij mówić głośniej po prostu. Ehm, dobra, bo już chciałem coś powiedzieć, ale to bym długo musiał o tym mówić. I komplementuj ludzi. Jeżeli ktoś coś zrobił, co ci się spodobało, powiedz mu o tym. Jeżeli ktoś miał perfumy, szedł i pachniał perfumami, które ci się podobały, powiedz o tym. Podejdź do tej osoby, powiedz, bardzo ładne perfumy. I nie dość, że zrobisz takiej osobie dzień, jak to się mówi, czyli polepszysz jej dzień, ją zadowolisz, czyli dasz jakby pozytywną energię dla świata, to jeszcze zaczniesz sam się odhamowywać, czyli robić te kroki w stronę tego środka złotego. Nie będziesz za bardzo zahamowany. A, i taką radę mam w ogóle, bo ja miałem fobię społeczną sam. I ja często właśnie miałem to, że ludzie się na mnie patrzą, że ludzie mnie krytykują. Jak wchodziłem do autobusu, to czułem ten wzrok innych ludzi. I wiecie, co zacząłem robić? Co mi pomogło? To jest strach, to jest, to jest wyobraźnia. Ja sobie wyobrażam, że oni się na mnie patrzą, bo ja nie wiem, czy oni się na mnie patrzą. Zmierzyć się z tym, czego się boisz. Stanąć yy, w oczy, oczy w oczy, jak to się mówi, oko w oko ze strachem, a strach zniknie, bo strach jest iluzją. Czyli właśnie wchodziłem do autobusu i ja pierwszy sam patrzyłem na każdego. Czyli ja wchodziłem i na, ja na każdego patrzyłem po kolei. I co się okazało? Każdy miał mnie gdzieś, każdy sobie patrzył w okno albo robił coś na telefonie. I wtedy strach znikał, bo się okazało, że to, co myślałem, że jest prawdą, było iluzją jednak w mojej głowie. Czyli jak boisz się, że ludzie się na ciebie patrzą, stań i ty się na nich wszystkich popatrz. I może zobaczysz, że nikt się nawet na ciebie nie patrzy.
Paradygmat zmieniamy przez powtarzanie, tak? Czyli jeżeli chcemy zmienić to, że się tak zachowujemy nawykowo, musimy powtarzać przeciwny nawyk albo ideę, która jest przeciwna. I teraz dam Wam w opisie, jeżeli się zmieści, jak nie, to będzie link po prostu do, dodam to do Google Drive'a i tam będzie wycinek z książki Thomasa Trowarda o byciu sobą. Jeżeli to, że jesteś zbyt zahamowany, to, że nie jesteś sobą, jest Twoim dużym problemem, to weź to, sobie to skopiuj, czy tam sobie pobierz, czy tam sobie gdzieś to przeklej, czy przepisz nawet do zeszytu i czytaj codziennie. Czytaj codziennie, przez miesiąc minimum, miesiąc, dwa miesiące, a zobaczysz, jak to wszystko się zacznie zmieniać. Wszystkiego dobrego.